Natomiast okazuje się, że oto najcięższym zawodem w Polsce jest zawód kuriera. Jest to zawód najbardziej uciemiężonych, najgorzej wynagradzanych w stosunku do wykonanej pracy. Wiecie co, naprawdę śmiać mi się chce i pozdrawiam te wszystkie, bo to już jest chyba w ogóle odrębna grupa społeczna, partnerki czy żony kurierów i mamusie kurierów, bo po prostu to, co one wypisują w internecie na temat pracy swoich panów, kurwa, nie róbcie im tego. Naprawdę, to jest wstyd dla faceta, żeby jego żona czy matka w ten sposób się wypowiadała o facecie. I nie, nie jest wstydem, że facet płacze, ale jeżeli mamusia pisze, że syn ma taką ciężką pracę, że wieczorem płacze w poduszkę, to naprawdę ja zachęcam Was, żebyście zobaczyli, jak pracują monterzy na statkach w Afryce albo spawacze w zbiornikach. Wtedy zobaczycie, co to jest ciężka praca. I takie posty i takie komentarze pokazują też bardzo, mi pokazują, jak nie chcę wychować swoich dzieci. To jest bardzo ważne dla mnie generalnie. A najlepsze jest to w ogóle, że z całego tego posta, co zresztą też wiele osób zauważyło, taki jest właśnie poziom empatii naszego społeczeństwa i tam ludzie mi zarzucają brak empatii, natomiast to, co wyzionęło z tego posta od różnych bab i różnych szmaciarzy, którzy mnie nazywali roszczeniową cipą, suką i tak dalej, właśnie się wylało szambo. Jaki to właśnie biedny kurier, którego śmiałam w ogóle objechać. Wiecie co? Kurier, który przyjeżdża do nas po paczki, ma codziennie tych przesyłek kilkadziesiąt i codziennie pomagamy mu zanieść je do samochodu. Mimo że nie musimy, to jest jego praca, natomiast on jest w porządku, więc my też chcemy być w porządku. I każdego dnia po prostu ja mam 7 przepuklin w kręgosłupie. Jak mi ktoś pisze, że kurier jest biedny, bo ma chory kręgosłup, to trzeba zmienić pracę, po prostu. Nie wyobrażam sobie pracować jako kurier. Naprawdę, słuchajcie, w tym kraju pracy jest dość. Codziennie szukam ludzi do pracy. Dzień w dzień.
Znam rynek pracy jak mało kto, zatrudniam ludzi od kilkunastu lat, więc po prostu takie teksty są dla mnie śmieszne, jakieś historie o tym, jak to szef chuj jeździ Jaguarem, a biedny, uciemiężony kurier musi zapierdalać na jego Jaguara. No nie, no niech szef się przesiądzie na dostawczaka, a kurierowi odda Jaguara, no bo ten smutny ten obraz polskiego faceta i ja naprawdę się nie dziwię już w tej chwili, kompletnie czytając te komentarze, że mamy w Polsce 80 parę procent mężczyzn, którzy są alimenciarzami i nie płacą na swoje dzieci. Nie dziwię się, że jest tyle kobiet wychowujących samotnie dzieci, których facet frajer poszedł albo ćpać, albo bawić się z innymi dupami, albo stwierdził, że on jeszcze nie dorósł do tego, żeby być ojcem. Naprawdę nie dziwię się i kobiety, nie róbcie tego swoim synom. Nie róbcie tego. A post usuwam, dlatego że po pierwsze nie mam czasu, kurwa, czytać tych wynurzeń. Po drugie, mam strasznie dużo pracy. Pracuję codziennie do godziny 22 i niestety nie wyrabiam się z pracą. Kurewsko boli mnie pęcherz, jeszcze bardziej boli mnie kość ogonowa i no, nie jest mi to w tej chwili do niczego potrzebne. Miłego dnia. Chciałam jeszcze tylko powiedzieć, że naprawdę szkoda, że ludzie nie mają tyle empatii w stosunku do innych grup zawodowych, co w stosunku do kurierów, bo to nie pierwsza dyskusja na ten temat w internecie. W stosunku do lekarzy, pielęgniarek, ratowników medycznych, w stosunku do nauczycieli. Na nich potraficie wylewać tylko wiadra pomyj. A znam lekarzy, którzy pracują po 300 godzin w miesiącu, a płacą im tylko za 150. Ale nie, nie zostawiają pacjenta z nieszytą raną, bo sorry, ale mam dużo pacjentów w poczekalni. I wszystkim, absolutnie wszystkim życzę, żeby byli zawsze traktowani z wzajemnością. No teraz <laughs> to się rozbawiłam. Ludzie są tak sfrustrowani tym, że nie mogą wylewać swoich pierdoletów pod postem, który usunęłam, że zaczęli zostawiać komentarze pod poprzednimi postami. <laughs> Ja pierdolę. Ludzie, naprawdę, weźcie się za robotę jakąś pożyteczną, nie wiem. Pomóżcie coś komuś zrobić, zróbcie dla kogoś coś dobrego. Boże, gdzie ja żyję? Jak ja się cieszę, że ja mogę wykonywać pracę, która sprawia ludziom tyle radości. Jejku, ile dostałam pięknych zdjęć od Was z winami, z Fragolino, z Waszymi cudownymi wieczorami z moim winem. No tak, właśnie dlatego dzisiaj z obtłuczoną dupą jadę do sklepu pakować dla Was przesyłki. Normalnie humor mi się poprawił, jak zobaczyłam te desperackie próby skomentowania posta, którego nie ma. <laughs> No, także jadę, słuchajcie, naprawdę poprawił mi się humor. Jadę do sklepu.